W poniedziałek o dwudziestej pierwszej trzydzieści streamek, gdzie zagramy dwa versus dwa przeciwko naszym widzom. Nie zapomnijcie o subskrybowaniu PeeKee Hytale, a teraz pytanie dla was. Kto według was robi najwięcej roboty w Virtus Pro? Pamiętajcie o subskrybowaniu oraz łapce w górę, jeżeli ten film wam się spodoba. Dzięki za wsparcie. Nie ma co ukrywać, ostatnie występy Virtus Pro ponownie rozbudzają w fanach tej formacji nadzieję na to, że to rzeczywiście ma sens. Zmiana białego na Okoliciusa z pewnością podziałała pozytywnie na całą formację. Wydaje mi się jednak, że ludzie nie dostrzegli jednej ważnej rzeczy. Od momentu, kiedy odszedł Tao, Snax musiał na nowo przyzwyczaić się do roli prowadzącego. Dodatkowo dochodził do tego fakt, że Virtusi musieli wprowadzać w taktyki Wegiego. Od tamtego momentu minęło już sporo czasu i widać postęp, zwłaszcza w grze drużynowej naszej rodzimej formacji. Zmiana agresywnego gracza białego na bardziej defensywnego supporta Okoliciusa dała innym zawodnikom tej formacji więcej możliwości zagrań, przez co Polacy wyglądają na bardziej zgraną drużynę. Teraz nie dość, że Virtus Pro zdążyło przetrenować sporo, Snax zaczyna coraz swobodniej czuć się na roli prowadzącego, to jeszcze Okolicius idealnie wkomponował się w drużynę. Wszystkie te trzy rzeczy doprowadziły do tego, że mamy teraz Virtusów, których w końcu da się oglądać z zadowoleniem. A wy co sądzicie o grze Virtus Pro? Snax dobrze prowadzi tę formację? Piszcie w komentarzach.
Na tę chwilę drużyna Paszy Youngsters walczy w polskich kwalifikacjach do głównego turnieju ESPORTAL Global Finals, który odbędzie się w Szwecji. W puli znalazło się dwadzieścia tysięcy euro, ale będą to zawody, które na pewno dostarczą wiele emocji. Jak na razie Youngsters przegrało swój pierwszy mecz na Izako Boars, ale przed nimi jeszcze sporo spotkań, gdzie będą w stanie się odkuć. Oby Pasza i spółka poradziła sobie z resztą rywali. Poza Youngsters mamy jeszcze Polbit Pogoń Esport, Aves, Wisła Płock Esports, doktor Pepper Team oraz wcześniej wspomniane Izako Boars. A wy jak myślicie, kto pojawi się na głównych finałach? Piszcie w komentarzach. A w tym materiale byłoby na tyle. Pamiętajcie o naszym pytaniu z początku filmu, no i nie zapomnijcie o pozostawieniu po sobie łapki w górę oraz subskrypcji, jeżeli ten film wam się spodobał. Dziękujemy za wasze wsparcie, czytali dla was montażysta, czyli Melodic, oraz pisarz, czyli SLiN.